No witam, widzę serdecznie. Witam, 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 kurde. Jezus, co się dzieje? YouTuber wrócił na stare rejony. Jesus. No, tak się wydarzyło. Tak się wydarzyło, moi drodzy, naprawdę. Mianowicie powrót, jeśli można to tak w ogóle określić, na świat publiczny Classic, gdzie, no, sobie tak pomyślałem, że trochę głupotą jest tak trzymać ten dwieście siedemdziesiąty dziewiąty i wypadałoby zmienić to na okrągły, równiutki trzysetny. Jako taki, nazwijmy, mały achievement. Coś, po co w sumie tą postać tylko trzymam tutaj. E, jako kwestię tego, żeby kiedyś właśnie wbić nią trzysetny poziom. No i co, polatamy sobie dzisiaj po driadach chwilę, bo akurat są wolne. Jest godzina pięćdziesiąt po północy, więc jest to pewnie tym <laughs> spowodowane, że są wolne, bo jest późno. E, ale, ale. Coś ich sobie polatamy. Jakieś błogo tutaj odpaliłem, co znalazłem. Myślę, żeby nie kupić kluczów, e, kluczy na instancję. E, tutaj jakieś takie kupić. Coś, czekajcie, gdzie one są. O, tutaj tych na dwa siedem trzy. Zastanawiam się, czy nie kupić i czy z tym błogiem jeszcze tam nie przytryhardować, bo to jest błogo na exp, moi drodzy. sto siedemnaście procent punktów doświadczenia z waleczki dostaje się właśnie z tego błoga. I tak się zastanawiam mocno kminie, czy, czy nie kupić tego po prostu, czy sobie nie przyspieszyć troszeczkę tego expa. Dodatkowo, moi drodzy, jeśli chodzi o tutejszą, tutejszą moją drogę do trzysetki, no to mam, że tak powiem, <clears throat> dość spory wachlarz do wykorzystania, mianowicie, no, co jak co zakon równowagi mam zrobiony calutki już, e, ale, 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 czego nie mam zrobionego? Mianowicie nie mam zrobionej całej serii z questów z Maho, to po pierwsze. Nie mam zrobionej całej serii raczej, e, a nie, dobra, questy z Nithal widzę, że tutaj są zrobione, mam tutaj klucz do kamienicy Waldenów, czyli no tego questa mam zrobionego z tymi Waldenami, z tą rodziną z Nithal, więc to jest, to odpada. Nie wiem jak e, z questami z sierocińca na dwieście trzydziesty czwarty. Po prostu nie pamiętam totalnie, czy robiłem te questy, czy nie. <clears throat> Wiem tylko tyle, że no właśnie tej serii całej z, z Maho nie robiłem. Nie kupowałem żadnych kluczy jeszcze. Dodatkowo nie, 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 nie robiłem żadnych tam questów na dwieście, nie wiem, pięćdziesiąty czy, czy wyższy, typu tam e, Jest taki questik u tego piekarza Antoniego chyba, w Tornek. Tam coś tam niewinna i niebezpieczna, chyba na dwieście czterdzieści to jest questik. To tego chyba też nie robiłem. No także jest kilka tych questów, które można by było zrobić. Do tego mamy wszystkie questy z aktualnego eventu, to też by coś tam pewnie wbiło. No i mamy jeszcze same w sobie expy. Same w sobie expy, na przykład tutaj właśnie driady, po których sobie latamy. Teraz mamy również pustynię, która nieco zmodyfikowana, o wiele, o wiele fajniejsza. O, i tu mamy dwieście osiemdziesiątego drugiego paladyna, który no właśnie zakłócił nam cały piękny e, spokój, jeśli chodzi o ekspienie tutaj. Postaramy się tutaj to szybciutko przejść, no bo najprawdopodobniej, no właśnie, on tu wbije e, i będzie nam walił w czapę. To wiecie co, ja sobie pójdę tutaj górą, chyba że on tutaj nie wróci, w sensie nie wróci, nie, nie wejdzie tutaj. A na to się zapowiada, że chyba to po prostu zostawił. Także gituwa totalna, gituwa. No sobie to zbijemy. No już mamy prawie sześćdziesiąt procent, także no powiem szczerze, że ten expik nie leci źle. Eee, ten expik nie leci naprawdę źle. Eee, ale co więcej wam chciałem powiedzieć. Eee, muszę tutaj sobie ogarnąć na klasiku jakiś klan. Również do osób, jeśli ktoś ogląda mnie właśnie z klasika i ma jakiś tutaj wyższy poziom, byłbym zainteresowany kupnem jakiegoś ekwipunku na trzysetny. W sensie, no nie, nie chodzi mi o te heroiki podstawowe, ale no może jakaś legenda, może jakieś buty z seta, albo nie wiem, jakiś hełm ze skrzyni, ze smoka, albo jakaś inna legenda. No byłbym zainteresowany czymś, żeby coś kupić. No nie mam jeszcze jakoś dużo siana, ale no jak się expi, plus no jakieś tam błoga na locik również są posiadane. O proszę, tutaj jeszcze porespione ładnie. Yy, jakieś błoga na locik są posiadane, no to pewnie jak się będzie expiło, to nie zawsze z błogiem na exp, ale też często z błogiem na locik się przeleci, jakieś ekspowisko i coś się tam yy, zdobędzie. Na przykład o, mamy tutaj cztery na siedemdziesiąt procent z walki, sto dwadzieścia minutówka. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Kurczę, no tak samo piękną sprawą miało być ekspienie tutaj na driadkach, ale no tak jak powiedziałem, no wbił nam się ten paladyn.
Co prawda to już jest drugie pełne przejście, jakie ja bym tutaj zrobił, bo pierwsze zrobiłem, e, znaczy pełne. No, takie bardzo, bardzo pełne to ono nie było, ale no takie prawie że. Prawie że na, na Cito było zrobione. No to trochę tych procentów, powiem wam widzowie, no wpadło, wpadło, fajnie, fajnie z tym płogiem tutaj leci, już sześćdziesiąt procent. Tak człowiek klika, klika i tak leci, leci, leci powoli, powoli. No i wpada, wpada trochę tego expa. <clears throat> I mówię, no na serio, mocno się zastanawiam, czy by zaraz właśnie nie kupić nawet troszkę pod odcinek tych kluczy yy, i nie, nie udać się do Mythar, żeby je zacząć robić. Też pytanie, kurde, jak z tymi instancjami jest, bo z tego co pamiętam, chyba tam od którejś godziny nie można już robić instancji. Tak mi się coś kojarzyło, że tak było. E, tam od którejś, chyba od północy nie można było robić instancji. Kurde, nie pamiętam. Nie pamiętam, a bez sensu jest mi teraz to kupować, bo no teraz bym chciał to zrobić, nie? E, a bez sensu, mówię, jest mi to teraz kupić, żebym poleciał do Mythar i <laughs> żebym się zaraz tu wracał, nie? Ale dobra, no to wiecie co, ja po prostu poszukam tego info i zaraz się dowiem. Dobra widzowie, kurde, stwierdziłem, że raz się żyje, e, kupujemy normalnie za tysiąc sto łusek te klucze całe. Co tu jeszcze dostaliśmy? pięć tepów do użycia na dowolne lokacje i trzydzieści na pustynię. No to na pustynię się przyda, bo nie mam tam tepków. E, no i te klucze to sobie jedziemy normalnie tak, tak, tak i mamy drugi trudny. Tak, jestem pewien. O, jazda. Najsik. I co tu mamy? Takie dziady mamy. Yy, czekajcie. Au, autofight. Nie, autofight. Dobra, ten pierwszy taki podstawowy sobie zainstaluję. Yy, I ile ja expa dostaję z tego? Hmm, zero cztery. Nie jest źle. Nie jest źle, nie jest źle. No i trochę tutaj się też zarobi z tego, co widzę już. Ale spoko, spoko, jestem na to przygotowany. Specjalnie sobie opróżniłem torby. Ładnie, dwie. Tutaj w trzeciej mam tepki, jakieś pierdółki i inne dziady. E, także no, dokupiłem potków. Nie wiedziałem za bardzo, jakiej trudności będzie tutaj ta instancja, ale widzę, że jest easy, fast. E, no i mam nadzieję, że wbije nam jakiś poziomik. Może nawet nie jeden, a, a ze dwa. No nie no, <laughs> to, to nie, to nie priv. Tak mi się teraz wali z priwkami widzowie, że o Jezus, tutaj to już bym miał pewnie level wbity na privie.
No, jeszcze z takim błogiem, o Jezus. No i dodatkowo jeszcze to, co jest kiepawe, widzowie, to, że robię to bez żadnego bonusu e, z klanu, <laughs> więc naprawdę teraz zastanawiam się, czy nie przełożyć tego na jutro, nie poszukać jakiegoś klanu na szybko, e, który miałby jakikolwiek bonus, nawet niech to będzie dziesięć procent, ale to będzie zawsze dziesięć procent, nie? Tą pierwszą już sobie instancję machniemy do końca oczywiście, ale wiecie, o co chodzi, żeby no nie, nie marnotrawić aż tak tego potencjału instancji, który tutaj mamy i przedstawiony, żeby sobie polatać i coś tam po, poekspić. Już siedemdziesiąt cztery procent, także no leci to naprawdę przyjemniutko i szybciutko. No, ale kwestią problematyczną będzie szukanie tutaj tego klanu, moi drodzy widzowie, takiego nazwijmy trochę y, topkowego, tudzież po prostu ekspowego. Y, będzie to delikatnie problematyczne. W ogóle nawet, nawet ładnie tutaj leci ten expik. Nawet ładnie leci. Zaraz osiemdziesiąt procent przebite, no już jest. Przebita osiemdziesiąt, hop. I już osiemdziesiąt jeden i pół prawie. Hop, osiemdziesiąt dwa. No nie no, fajnie, fajnie. Na tych dużych grupkach to aż, aż miło leci. Aż miło tutaj leci exp z tego. No i kilka śmieci też udało się zlotać. Co prawda nie jakoś dużo, ale zawsze e, Tunia będzie zadowolona później, jak się do niej przyjdzie z dziadami. Więc no ona lubi, ona lubi, jak jej się takie rzeczy daje. O proszę, takie na przykład kubraczki. No i cyk, ostatnia grupa. No i co, osiemdziesiąt osiem procent? No i jest osiemdziesiąt osiem procent. Ej, ładnie. Ładnie wbite, kurde no. No i witam, moi drodzy, po krótkim <laughs> cięciu, dla mnie krótkim, dla was, znaczy może inaczej, dla was krótkim, dla mnie dość długim. Otwieramy sobie tu skrzynki z kasynka, to nie się nie przyda i to... O, to się przyda, to się właśnie teraz, moi drodzy, przyda, ponieważ, bo mamy do oddania dwa questy, mm, dwa questy dzienne. Tutaj pierwszy u e, kapłanki, no i drugi e, mamy kukiełkę do oddania, pięćdziesiąt procent więcej za questy, no to się po prostu przyda. To się po prostu przyda, więc odpalamy sobie to błogo. Mm.
Tak, dalej. Piękność, pięć milionów, mamy dziewięćdziesiąt sześć procent. Dołączyłem sobie również do klanu tutaj Nordmar, e, pod klan pod Expik. E, jak tylko możecie, jak w sumie możecie też tutaj zobaczyć. E, za pokonane potwory piętnaście procent i pięćdziesiąt procent za questy. Także no i jeszcze dodaję ten, dodaję wyczerp. Dziękuję, e, Miss Hunter za dodanie e, do klanku. Bardzo, bardzo mnie to cieszy i bardzo się cieszę, że mogę w klanie być. E, albowiem, no jednak, e, dobra, nie, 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 tutaj nic, a dobra, exp sobie, exp sobie, tym dwa pięć pięć, exp sobie, czy tam farm, nie wiem, nie interesuje mnie to, ja sobie idę tylko odebrać nagrodę i tym samym powinniśmy wbić dwieście osiemdziesiąty poziom doświadczenia. Jeszcze zobaczmy sobie, czy ciutek stoi w środku. Powinien stać, tak mam przynajmniej taką nadzieję. E, no i jest ciutek, pusty. O proszę, o proszę. I, i prawdopodobnie będziemy jeszcze mieli dwieście siedemdziesiąt tutaj do zbicia. E, dwieście siedemdziesiąt, to wiecie co, teraz sobie oddam to i polecę tam czym prędzej, bo tej grupy może zaraz nie być. E, więc nie będę tutaj, e, nie będę tutaj, że tak powiem, czekał. Nie wiadomo, nawet ta minuta może zbawić mnie od zbicia bądź nie zbicia, e, tej dwieście siedemdziesiątki, więc tutaj sobie poczekamy na grupę. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, teraz jest sześć na dziesięć. Dobra, no to co? Czekamy po prostu na grupkę. No i dobra widzowie, jak widzieliście, udało się zrobić nawet dwa bicia. Przyłożyłem sobie jakieś tam unikaty i poprzepalałem na wejście. No spadł heroiczny hełmik, który no za bardzo się nie przyda, aczkolwiek lepszy to niż te unikaty. No i cyk, dwieście osiemdziesiąty poziom doświadczenia właśnie wbity. E, zakładamy sobie Nową broń, nowy młotek na dwieście właśnie osiemdziesiąty. Sobie możemy to zbić. Zobaczmy, czy ciutek stoi. Raczej nie, skoro tutaj trzysta pięćdziesiąty jakiś wszedł sobie. Mm. No, nie ma ciutka. Dobra widzowie, ja lecę teraz do depozytu, zrobić porządek w ekwipunku, no i możemy, no i możemy ruszać z tym koksem, z tymi sześcioma kluczykami. Dobra widzowie, jesteśmy, jesteśmy już tutaj obok Tristana, mamy enigmatyczny klucz obłędu dwa, odpalamy, mamy błogo odpalone na lot, yy, to jest to i wybieramy trudny poziom, tak jestem pewien i mam nadzieję, że srogo tutaj <clears throat> nie dość, że po ekspie to jeszcze dodatkowo do tego zarobię. E, dlaczego zarobię? Dlatego, no, że jest to błogo na locik, więc ono będzie tutaj bardzo fajnie współgrało z, e, z tym biciem. O Jezus, pięknie to leci, pięknie. Mamy tutaj dwadzieścia wywołań sklepu u e, Umbara, kwit Umbara mamy, więc pararara, kwit Umbara. No więc mam nadzieję, że no coś tutaj poleci tych itemków. No póki co mam nadzieję, że no ojejku, ile piękność, piękność, po pięć lotów, no coś takiego może się podobać. Może się podobać. Dobra widzowie, ja wam to troszkę przyspieszę, tak jak i poprzednie bicia e, tych całych kolosków wakacyjnych, eventowych. Ja wam to ładnie przyspieszę, no bo nie ma, nie ma to sensu, żebym e, teraz z wami przechodził tych jeszcze dodatkowo pięć kluczy, pomijając już ten pierwszy rozpoczęty, żebym przechodził z wami to tak powolutku, więc no mówię, ja wam to wszyściutko ładnie przyspieszę, e, obrobię. No i co? I widzimy, a w sumie to słyszymy się za moment. I Jezus, piękny drop. Aż, aż miło, aż miło jest spojrzeć na taki dropik. I tutaj cyk, kolejny. I tutaj cyk, Jezu, piękność, piękność. To byleby zjadać to złotko i byleby oddawało tego wszystkiego, tych najdroższych, pięknych perełek jak najwięcej.
Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
In the sky. Won't you take me?
Dobra widzowie, teraz delikatna zmiana, zakładamy błogo sto siedemnaście procent, e, sto siedemnaście procent expa z walki. Hop, dalej, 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 kluczyk to i tak samo poziom trudny, więc zakładamy sobie to błogo, e, na exp, już nie na zarobek, więc no teraz będzie wpadało itemów trochę mniej, ale już no prawie sto baniek żeśmy zarobili, e, także jest spoko i tak, a teraz polecimy sobie troszkę bardziej pod punkty doświadczenia, których no nie powiem, przydałoby się zdobyć jak najwięcej na te cztery klucze, czyli ten rozpoczęty właśnie i jeszcze trzy, które zostały, także no co, no lecimy, lecimy z tym dziadostwem.
This world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home? Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home?
No i dobra, mamy samą końcóweczkę. dwieście osiemdziesiąty pierwszy i prawie czterdzieści procent. To nie jest zły wynik, widzowie, to naprawdę nie jest zły wynik. No ale skończyły nam się klucze. Niestety następne klucze dopiero dostępne od dwieście osiemdziesiątego trzeciego poziomu. Te były na dwieście osiemdziesiąty, e, dwieście siedemdziesiąty trzeci, co dziesięć poziomów dostępne kluczyki.
O, nie, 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 myślałem, że to nieważne. Yy, to kupione, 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 to też, to też, to też. I właśnie, yy, polecimy sobie teraz na E trójeczkę, tylko jeszcze skoczymy sobie te, tutaj do tego pana pięknego, Umbara, siemanko. Witam w twojej kuchni, hop, no prawie, no jest, sto dwadzieścia milionów, o to mi chodziło. I od razu jak jesteśmy już tutaj, e, wysłannik kasyna, tak jest, tutaj z tego co wiem, e, odbiera się właśnie coiny, to sobie odbierzemy, bo kilka w depo już mam, to sobie za nie kupimy. E, no i co? No i walnijmy sobie tutaj tego pana dziada. Hop, co wypadło? No unikatowa czapka. Po raz kolejny unikat. A nie powiem, przyjąłbym takie herko na wyższy level. To już by mi na dwieście siedemdziesiąty chyba dziewiąty albo na dwieście siedemdziesiąty ósmy dawało już herko. No nic się mówi, trudno. E, tutaj czterdzieści sześć minut Boga jeszcze mi zostało tego fajnego z expem sto siedemnaście procent, które będzie jeszcze kilka razy, ile jeszcze tu mam? Ich siedem aż mam, sporo, sporo, nie powiem, że nie. Fajna jest tu cyferka. Fajna jest tu cyferka. Tak się zastanawiam tutaj, matecznik szelest, tu sobie może ustawię ten tepek. A ustawmy. Ustawmy i od razu sprawdźmy, czy coś tutaj się dzieje. O, jest jakaś grupka driad. Więc coś ich tutaj respi powolutku, pomalutku. O, tutaj też są, o proszę, tu są jakieś grupki, więc te równo czterdzieści procent sobie powinniśmy wbić. O, tutaj się respi kolejne. Hop, elegancko. No, teraz aktualnie trwa mini event, więc no jest ten mini event z zarobkiem. Więc no, <laughs> za, na za wiele tutaj, jeśli chodzi o ekspowiska topkowe, liczyć nie mogę, ze względu na to, że większość osób po prostu z tej topki na tych ekspowiskach sobie lata. Ale czterdzieści procent dobite. dwieście osiemdziesiąty pierwszy, czyli jeszcze dziewiętnaście poziomów do poziomu trzysta. Do poziomu trzysta, do poziomu upragnionego. I mam nadzieję, że ten poziom osiągnę, yy, no już niebawem, już niebawem. Tyle, co tam mi kilka osób pisało, yy, że jakbym przytryhardował, to są niecałe dwa tygodnie nawet, yy, grania. Tylko właśnie, przytryhardował, a ja tryhardować za bardzo, kurde widzowie, w sumie nie chcę, więc, e, raczej interesuje mnie taka chill gierka. E, I to będzie tyle. To będzie tyle na dzisiaj w tym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Classic, no coś, coś czego dawno, naprawdę dawno nie było. I mam nadzieję, że, e, pozytywnie odbierzecie sobie taki odcinek ode mnie. Ja Wam dziękuję raz jeszcze. Trzymajcie się, buziaczki, i do następnego. Cześć, cześć.